Some things in life are bad.
Wylecieliśmy samolotem z Krakowa, lądowaliśmy w Oslo. Z Oslo wystartowaliśmy po półtorej godziny, lądowaliśmy w Narwiku, czyli było trochę tych startów i lądowań. Każdy to niesie strach oczywiście, ale coś się nie robi, jak się jest delegatem miasta. Potem w Narwiku żeśmy jak wylądowaliśmy, yy, udaliśmy się yy, do zakwaterowania, w celu zakwaterowania do hotelu. Następnie spożyliśmy posiłki, jakieśmy mieli. No i, i, i był wolny czas, żebyśmy po podróży odpoczęli. Podróż była męcząca, bo calutki dzień trwająca, także z przystankami. No, nikt z nas nie był wypoczęty. Utrudnieniem było to, że chciałbym pana poinformować, że w, akurat w tym czasie w Narwiku nie ma nocy, tam jest dzień, cały czas i to tak męczy, bardzo męczyło mnie przynajmniej. Nie tylko dziwię się, jest to nowe zjawisko, z którym miałem pierwszy raz przykład, mogę się podzielić z Państwem. Jest to takie uczucie, że właściwie nie ma, no, yy, że nie ma nocy, jest tam dzień, calutki czas, słoneczko lekko zachodzi, ale dzięki żaluzjom, które były w, w pokoju, można było jakoś zasnąć. Ale to jest ciekawe zjawisko, muszę przyznać. Proponowałbym, aby faktycznie to zjawisko, być może nawet będę mógł w stanie Państwu pokazać, bo mam odpowiednie fotografie.
Huh? Huh?
Niechże mi pan pozwoli skończyć zdanie.
Nie, przepraszam, odbieram panu głos.
Bardzo panu dobrze wychodzi wybijanie kogoś z wypowiedzi.
To jest niedopuszczalne.
Szanujmy się.
Składam wniosek przeciwny. Korzystam następne trzy minuty, panie przewodniczący, jeśli pan pozwoli.
Proszę powtórzyć, to jest wniosek formalny, czy to jest propozycja dla prezydium Rady?
To była bardzo uprzejma prośba i mam jeszcze drugą prośbę, aby państwo spowodowali, aby obniżyć siłę głosu.
Te pytania są źle skierowane.
Pan ściemnia jak zwykle. Pan mnie nie rozumie albo pan udaje, że pan nie rozumie.
Przyjmuję uwagę.
Jestem wyrozumiałym radnym.
Problem, z którym się stykamy dzisiaj, nie jest problemem nowym.
Pozwólcie państwo, że skieruję kilka pytań do pana prezesa Adamka. Nie wiem, gdzie jest pan prezes Adamek, bo go nie widzę.
Ja odpowiem y, może od tyłu na pytanie pana Józefa Hojnora.
Nie ma co ukrywać, że podwyżka ceny wody I odbioru ścieków wpłynie również na podwyżkę cen, cen konsumpcyjnych dla mieszkańców miasta Nowego Sącza.
Artur, nie przeszkadzaj.
Panie radny, proszę zmierzać do konkluzji.
Panie Przewodniczący, kompletnie się z panem nie zgadzam.
My tutaj jesteśmy radnymi naszego miasta, Nowego Sącza, przypominam.
Jak mówię, no, Rada pełni w pełnym sensie taką rolę kwiatka do, do kożucha.
Skazano nas na wegetację.
Panie Przewodniczący, ja bardzo proszę, żeby radni przestali mówić.
No miły Bóg, no to zaczyna się już naprawdę coraz to bardziej bezrasnowania się tą Rady Miasta.
Po prostu rozwiejmy te, rozwiejmy te niejasności, wątpliwości, bo potem no, różne rzeczy w mediach się znajdują.
Po tej dość burzliwej i w wielu wypadkach kontrowersyjnej dyskusji opinia komisji jest pozytywna.
Ja cieszę się bardzo, że w mojej dzielnicy, w moim osiedlu i osiedlach peryferyjnych wreszcie będziemy mieć i wodę, i kanał.
I teraz mamy jasność sytuacji. Stało się to, co musiało się stać.
Obecny sztandar po przeprowadzeniu badań przez Biuro Rady nie znaleźliśmy jakiegokolwiek dowodu na to, że był sztandarem poświęconym.
Ta sprawa ma dość długą brodę.
Ja jestem niespełna ponad rok radnym, pan jest już wiele kadencji. Dziwi mnie, że pan nie zdążył przyczynić się do tego, żeby ten sztandar, który do dziś funkcjonuje, nie został poświęcony.
Że ktoś może mieć w ogóle wątpliwości, czy ten sztandar był poświęcony. Ale co to za argument? Równie niepoważny jak i taki, gdyby ktoś przytoczył, czy mamy dowód, bo było tak powiedziane, czy mamy dowód, że był poświęcony, a mamy dowód, że przewodniczący Rady Miasta był ochrzczony?
Ja jestem w stanie udowodnić metryką chrztu, że zostałem ochrzczony, a więc jest na to dokument.
Na marginesie chcę tylko powiedzieć, że prawo kanoniczne, na które się trzeba powoływać, panie przewodniczący, w tym momencie, pozwala nawet na poświęcenie, proszę pana, czołgu. Dziękuję za uwagę.
Nie jest to tak, jak zostało to przedstawione.
Ja bym bardzo prosił, pan nie przeszkadzał, pan cały czas do, dogaduje coś. Przepraszam, panie radny, pan drugi czas korzysta, bo akurat minął tam.
Tak.
Dziękuję bardzo.
Sztandar z powodu, ale pan mi przeszkodził, pan dołożył teraz minuty.
Na razie ja pana bardzo proszę, jeżeli pan by troszeczkę ochłonął.
Tak się nie robi, tak niegodzien pan to robić. Naprawdę.
Przepraszam, panie radny, ale pan chyba nie umie zrozumieć ze słuchu, więc panu wytłumaczę.
Radny zabiera głos dwa razy, nie dłużej jak po trzy minuty. Dwa razy, a nie pięć razy po minucie. Jeżeli...
Zabrałem raz z przekroczeniem czasu.
Bardzo mi przykro, panie radny.
Jak widać, panie Patryku, czas trzeba oszczędzać. Nie.
Ja oszczędzałem.
Proszę o to, żeby li- czas liczony radnym był wyświetlany na tablicy.
Mam taką prośbę, żeby przy tego typu uchwałach Państwo przestali limitować prawo do zabierania głosu. Po to się tutaj zbieramy, żebyśmy do woli, do bólu dyskutowali.
Panie radny, bardzo proszę, bo pan przewodniczący chciałby się odnieść do pana wniosku jako wnioskodawcy.
Ale, ale, ale czy ktoś nas goni, panie przewodniczący? Przecież mówimy o historii miasta.
Ale pan to samo powtarza już teraz.
Ja chcę... Nie, to panu się tylko tak wydaje, bo pan nie czeka na kwintesencję.
Może mi się tak wydawać, ale ja mam prowadzić obrady sprawnie.
Na tym retoryka właśnie dyskusji polega.
Bardzo bym pana prosił.
A ja pana proszę, czy mogę skończyć zdanie do końca? Mogę, panie?
Dlatego czekam na to.
Dziękuję serdecznie.
Proszę.
Widać, że tu będzie duże tarcie.
W związku z tym, że znowu słyszę budzik, nie będę się narażał na uwagę pana budzikowego.
Generalnie pan Budzikowy, no można też powiedzieć, czy też pan Tik-Tak.
Dla mnie to nie jest żadna różnica bez względu na zapisy. Po prostu, no, stylistycznie dla mnie to jedno i to samo oznacza.
Chciałbym zgłosić do protokołu, który jest sporządzany z dzisiejszej sesji, ponieważ jest to jakiś dokument historyczny, w jaki sposób pan radny Józef Hojnor, mówiąc do członków prezydium, do prowadzącego obrady, zwraca się pan Budzikowy. Prosiłbym o zapisanie tego, ponieważ jest to dokument historyczny i oczywiście niech tego typu informacje znajdą się w protokole, jaka atmosfera i jaki poziom oczywiście reprezentują niektórzy radni.
Z przebiegu dzisiejszej sesji jasno wynika, że limitowanie czasu wypowiedzi jest złym rozwiązaniem, notabene winszowanym przez pana Jerzego Wituszyńskiego, który jest zainteresowany jak najmniejszą ilością merytorycznych wypowiedzi po to, żeby samemu brylować.
Chciałem jako przewodniczący Rady, wybrany przez Państwa od początku tej kadencji, podzielić się nawet tą swoją władzą, którą Pan przeczytał zgodnie ze statutem miasta, z koleżankami i kolegami rannymi, rannymi, rannymi.
Z zażenowaniem kolejnym na tej sesji przy, przyjmuję, proszę Państwa, wystąpienie człowieka, którego Państwo żeście zrobili przewodniczącym Rady Miasta. To, co ten pan zaproponował, jest po prostu poniżej pewnej kultury, no i po prostu zahacza o bruk.
To jest też kwestia do, do ewentualnych dalszych analiz i wyjaśnienia.
No przecież tak po prostu nie można, to jest nieprzyzwoite. Sztuka manipulacji w pana wykonaniu jest powszechnie znana w Nowym Sączu od lat, ale to nie znaczy, że my się mamy po prostu godzić na to.
Chyba doszedł najwyższy czas, żeby tą sprawą się zająć i ją uporządkować.
Ja bardzo uprzejmie proszę, żeby również w protokole sesji zapisany został mój wniosek, że w związku z powyższym i z tymi okolicznościami ja składam formalny wniosek do pana o to, żeby pan rozważył możliwość rezygnacji z tej funkcji.
No przepraszam bardzo, jest to bardzo poważny problem.
Bardzo mi przykro, że musiałem o tym powiedzieć, ale zostałem przez pana zahaczony.
Podjęcie uchwały w sprawie wyboru metody ustalenia opłaty za zagospodarowanie odpadami komunalnymi, druk numer trzysta osiemdziesiąt cztery wraz z autopoprawką.
Pojawiły się głosy, że Rada Miasta na wniosek prezydenta chce uczynić z mieszkańców tego miasta kogo? B R P P P P.
Brudasem.
A to przecież nieprawda. Nikt nie chce uczynić z mieszkańców miasta Nowego Sącza brudasów.
Jasne?
Uczyliśmy dzieci, że, że należy myć ręce. A teraz będziemy mówić, nie myjcie rąk, ponieważ będziemy więcej za śmieci płacić. Jest to kara dla tych ludzi, którzy lubią czystość.
Jeżeli do pana córki czy syna przyjechaliby koleżanki, koledzy na obóz, raz, drugi raz, bo mogą tak być, to pan odmówi skorzystania z łazienki?
Nie sądzę.
Problem jest złożony, panie prezydencie.
Ludzie sobie tak spuszczają wodę i chlapią. Woda ma, jest wodą użytkową i ma służyć do określonego celu. Mycia, gotowania, prania i tak dalej. W takiej ilości, jak jest niezbędna, żeby nie być brudasem. Jasne?
Mieszkańcy będą wiedzieli, czy warto być czyściochem, czy nie. Zgadzam się tu z moim przedmówcą. To jest kara dla tych ludzi, którzy lubią czystość. Bo jeżeli ktoś będzie miał obiekt mieszkalny, siedemset metrów użytkowych i będzie musiał sprzątać ten obiekt i zużywać wodę, to w jaki sposób go pan obciąży odpadami komunalnymi?
Nie dam rady po prostu. Co Wysoka Rada pewnie zauważyła. Tak sobie myślę, że jak ktoś ma siedemset metrów dom, to stać go na to, żeby cztery kubły opłacił i się umył.
Ja muszę tutaj reagować na wypowiedź pana prezydenta Jerzego Gwiżdża, bo on zapewniał, mówi, że zapewniał, że w domach prywatnych cena się nie zmieni. Nie, nie zapewniał pan? Aha.
Jak ja prowadzę stołówkę, odwracam sytuację i skrobię za tego pana Gwiżdża, za jego całą rodzinę te ziemniaki dla niego, gotuję tę zupę i to też, te jarzyny. No to ja zamiast dwóch kubów muszę mieć trzeci, bo on strasznie dużo je, co widać.
Jeszcze raz powtórzę po raz kolejny. Mieszkańcy w większości przebywają poza domem. Higienę osobistą należy utrzymywać, wiadomo, w miejscu zamieszkania. To jakby jak dziecko wytłumaczę. W takim razie może pan zrozumie. Zanim pan wychodzi z miejsca zamieszkania, przynajmniej ja uważam, że powinien pan tam zawziąć kąpiel, powziąć czy, czy ewentualnie jacuzzi, czy sauna. Wszystko może pan zrobić, nie?
Wstępnie szacuje się, że wprowadzenie systemu gospodarowania odpadami w Nowym Sączu będzie kosztować około dwunastu milionów złotych rocznie. Rachunek jest prosty. Jeśli dwanaście milionów podzielimy przez dwanaście miesięcy, to mamy milion. Jeśli podzielimy umownie przez osiemdziesiąt cztery tysiące mieszkańców, to wychodzi dwanaście złotych. Dlatego ja podejrzewam, ja o tej kwocie nie mówiłem, ale podejrzewam, że to było źródło W oparciu o które ktoś tą kwotę, ktoś tą kwotę wymieni.
Ja nie chcę tutaj podawać kwot ani niczego. Ja jeśli się mylę, naprawdę, panie prezydencie, tak, w Szczecinie. Dlatego nie, dlatego ja mówię, panie prezydencie, zróbmy kalkulację, wtedy ja nie będę mówił o Szczecinie, tylko będę mówił o Nowym Sączu. Ja chcę ludziom powiedzieć, przedstawić, bo jak ja później będę mógł z kimś rozmawiać, będą mi mówić, ale żeście wybrali metodę. Przygotuje mi pan to?
Już nie dam rady.
Proszę?
A że na stronie szczecińskiej coś tam się znajduje, to wystarczy popatrzeć na inne strony, gdzie się nie znajduje, albo inne rzeczy się znajdują.
Problem jest złożony, panie prezydencie.
No panie prezydencie, yy, powiedział pan, że dziwi pana, że w ciągu dwudziestu czterech godzin niektórzy, a w zasadzie w nocy zmienili zdanie. No ja pana zapewniam, że w nocy, w ciągu dwudziestu czterech godzin, a zwłaszcza w nocy, można bardzo wiele zrobić, tylko to zależy od umiejętności. Dziękuję bardzo.
Ja, biorąc pod uwagę zasadę, że sen to zdrowie, w nocy śpię.
Ja chciałem tylko uzupełnić, yy, to znaczy przede wszystkim powiem, że się zgadzam z panem prezydentem, ale pewnie się będziecie śmiali.
Problem jest złożony, panie prezydencie.
Po ile kawa jest, to trzeba się dowiedzieć.
Rachunek jest prosty. Jeśli dwanaście milionów podzielimy przez dwanaście miesięcy, to mamy milion. Jeśli podzielimy umownie przez osiemdziesiąt cztery tysiące mieszkańców, to wychodzi dwanaście złotych.
Znaczy ja postaram się na trzeźwo, bo obaj z panem prezydentem Gwiżdżem nie mamy problemu z alkoholem, zresztą myślę, wszyscy mieszkańcy o tym wiedzą.
Ja nie wiem.
Wiem szczerze, ku mojemu zdziwieniu, ale pozytywnemu, jest pan bardzo otwarty w tej kadencji na rozmowę, za co bardzo uprzejmie dziękuję.
Ja mam pewne, pewien problem komunikacyjny z panem radnym Czerneckim, który wprost to wyraził, że jak ja mu odpowiadam na interpelację raz na sesji tak powiedział, to on tego nie rozumie.
Problem jest złożony, panie prezydencie.
To jak ja mam panu wytłumaczyć po raz dziesiąty to, co chciałem powiedzieć? Otóż sytuacja jest następna, następująca. Jeśli ja idę do stołówki, zabieram tam całą swoją rodzinę, to ja nie mam obranych ziemniaków w domu, czy nie mam oskrobin, to ja oczywiście także nie zużywam wody, to ja oczywiście także nie mam jakichś jarzyn oskrobanych, nie gotuję zupy.
Doszedłem do wniosku, że pan troszeczkę się tak zachowuje, jakby grupę studentów ekonomii spytać, co to jest rynek, to by powiedzieli, że to są ogół transakcji kupna-sprzedaży, a pan by powiedział, że to jest miejsce do spacerowania i do parkowania samochodów pod ratuszem.
Tak, gdyby pan chciał mnie zrozumieć i odpowiedział merytorycznie na moje zadane pytanie, pewnie bym był zadowolony, ja i pan. Problem jest złożony, panie prezydencie.
Stwierdzam z tej wysokiej trybuny, że gorsze jest milczenie. Gorsze jest milczenie niektórych, co jest uskuteczniane ostatnio bardzo, bardzo.
Chciałem jeszcze tutaj zwrócić uwagę, e, trochę chaotycznie może tak biegam po temacie, ale chciałem zwrócić a propos, a propos tych oszczędności na wodzie.
Pan mówi tak, że można uchwałę zmienić, ale nie, nie należy niejednokrotnie bubli uchwalać.
Ja mam prośbę, żebyśmy zmienili sposób y, prowadzenia debaty.
Ale
Ja to Bóg zapłać, no to ja uważam, że jest to ekonomiczne. No i bardzo dobrze.
Tak, proszę bardzo.
Ba, ba, bardzo dobrze, panie Jerzy Wituszyński, bardzo dobrze pana zastępa, zastępca postępuje. On z pewnością by mnie do głosu dopuścił poprzednio, a pan był taki rygorysta, ale już nie będę panu publicznie wypowiadał, że pan jest, no, w stosunku do mojej osoby nieelegancki.
No nie.
Zapewniam, że się nie będę odnosił do e, państwa głosów.
Pod uzasadnieniem podpisało się osiemnaście osób, w tym dwa razy pan przewodniczący Stefan Homoncik.
Miałem nie zabierać głosu w tej sprawie już więcej, ale pani radna przywołała mnie jakby do, zmusiła do tego, żeby jednak zabrać głos. Wspomniała, że ona nazwiskami na sesji nie sypie. I to jest nieprawda, bo chciała mnie ośmieszyć, że dwa razy się podpisałem. Tak, to było, powiedzmy sobie, do publicznej wiadomości. Popatrzcie się, radny się dwa razy podpisał. Mógłbym powiedzieć śmiesznie, że podpisałem się na dwie ręce.
Pana wypowiedź nie zawierała prawdy i myślę, że w tym momencie to tyle. Dziękuję.
W głosowaniu wzięło udział dwudziestu trzech radnych.
Niemożliwe. No ja nic nie rozumiem z tej debaty tak naprawdę. Albo jesteście państwo radni za, albo przeciw i koniec, kropka.
Oczywiście składam wniosek przeciwny. Myślę, że to radni rozumieją bardzo dobrze.
Jak widać, ktoś przebiera nóżkami pod stołem i nie może wysiedzieć dwie minuty w spokoju i wysłuchać drugiej osoby. No ale już na to nic nie poradzimy.
Słusznie, proszę zwracać uwagę koledze, żeby się uspokoił.
Marnujemy czas i pieniądze podatników.
Bo my o różnych rzeczach, czasami mądrzejszych, głupszych, potrafimy dyskutować godzinami, zupełnie niepotrzebnie. Panie radny Czernecki, pana również serdecznie przepraszam, bo wiem, że na pewno pan mnie nie zrozumiał.
Panie prezydencie, przede wszystkim na początku dziękuję, że wykazał pan dobry gest i refleks, żeby przeprosić osoby, które pan z imienia nazwiska potrafił troszkę w takim świetle przedstawić, w jakim go widzą ludzie, o których mówimy. Pana głos tutaj z mównicy naprawdę nic nie zmieni, ani pełnomocnika, proszę mi wierzyć. To nie na tym rzecz polega, żeby kogoś sponiewierać, ubliżyć, a potem przeprosić. Trzeba od pana tym bardziej, jako prezydenta wymaga się, no trzeba powiedzieć, w twoim słownictwie trochę jakiegoś lekkiego umiarkowania. Ja nigdy nikomu nie ubliżam. Staram się wyrażać swoje stanowisko. Lubię polemizować, dyskutować, bo każdy z nas ma prawo do tego, żeby mieć swoje racje i bronić ich.
Panie radny Czernecki, pana również serdecznie przepraszam, bo wiem, że na pewno pan mnie nie zrozumiał. Ja mam nadzieję, że pan umie czytać. Czy panu Czerneckiemu się podoba, w jakim trybie, czy nie podoba, to niestety Bo ja jestem prezydentem tego miasta.
Ja zawsze powiedziałem, że dla mnie urząd pana prezydenta jest najwyższym takim równoległym głosem, z którym mogę prowadzić dyskusję, bo on jest z wyboru jak i ja. A zastępcy jutro mogą nie być tam, gdzie są. A radny, no nie jest to takie proste, żeby nie był.
Pana przedstawienie jest żałosne.
Przysłuchuję się tej dyskusji i jestem zbulwersowany tym wszystkim, co tu się dzieje. Ja tylko wiem, że jeżeli ktoś dużo mówi, to ma coś do ukrycia albo ma pokrętne myśli.
Gdyby z komisji ustawa nie wyszła, to ona się nie znajduje w Sejmie, w parlamencie. Parlament nie podejmuje nad nią głosowania. Pan były poseł Jerzy Gwiżdż doskonale sobie z tego zdaje sprawę, że nie ma takiej możliwości, że bez komisji mogło być uchwalone. Może być taka sytuacja? A to przepraszam, w takim razie jestem niedoinformowany, nie byłem parlamentarzystą.
Nie prowadźmy żenującej dyskusji.
Czy pan wie, panie radny Czernecki, że dla spokojnego jutra, nikt potem tego nie zrobił, zorganizowałem z własnych funduszy wycieczkę do Sejmu? Wie pan o tym? Nie wie pan. I ja się tym nie chwalę i nie obnoszę.
Bo taką mam zasadę, że ja pod bublem się nie podpisuję i ja za bublem niestety nie zagłosuję. No przykro mi.
Ja uważam, że na przyszłość tego typu lapsusy nie mogą się zdarzać.
Ale niezbadane są wyroki Rady Miasta.
To myśmy walczyli, nasz głos był przez pana usłyszany, bo poprzednik nie był w stanie tego usłyszeć głosu.
I prezydent zrobił, co zrobił?
Próbujmy robić coś dobrego.
Nie, tak nie będzie. Wobec tego jest problem. Jaki? Żaden. Żaden. Nie ma problemu. Jest tylko jeden problem.
Państwo radni uważają się za alfę i omegę.
Chciałbym apelować, szanowni państwo radni, róbcie co chcecie.
I dajcie sobie i my wszyscy święty spokój.